Szanowni Państwo, parę miesięcy temu zrobiłem materiał o wojnickiej strzelnicy. Właśnie ona jest tu za mną. Proszę Państwa, po co było cokolwiek robić, skoro i tak nikt z tego nie korzysta? Znowu krzewy zarosły. Nie widać śladów, żeby ktoś tu z tego boiska, stadionu, strzelnicy korzystał. Może ktoś się tym wreszcie zainteresuje, bo takie były piękne plany byłego radnego powiatowego, który roztaczał przed radnymi i mieszkańcami, co on nie zrobi na tej strzelnicy. I co? Proszę Państwa, mija tyle czasu i nic. Dla portalu Nasz Wojnicz Jacek Filipek.